Operacja Husky to kawał fascynującej historii. W jej kontekście można opowiedzieć o współpracy aliantów z włoską mafią Cosa Nostra, czy przedstawić konflikt amerykańskiego i brytyjskiego dowództwa. Wątki te zresztą zamierzam w przyszłości poruszyć w kolejnych materiałach. Tymczasem zapraszam do odcinka, w którym przedstawiam tło historyczne operacji Husky. Inspiracją dla dzisiejszego wideo jest gra Medal of Honor Airborne, w której wcielamy się w żołnierza słynnej 82. Dywizji Powietrzno-Desantowej, która brała m.in. udział we wspomnianej operacji. Operacja Husky rodziła się w bólach. Nie było co do niej jednomyślności zarówno ze względów politycznych, jak i wojskowych. Dziś skupimy się na tych pierwszych. Amerykanie chcieli jak najszybciej otworzyć drugi front we Francji i w kwestii tej mówili jednym głosem ze Związkiem Sowieckim. Oczywiście nie może być tu mowy o wspólnej myśli, ponieważ oba mocarstwa kierowały się własnymi interesami. Amerykanie chcieli szybko zakończyć wojnę i we Francji upatrywali najkrótszej drogi do Berlina, dlatego nie chcieli wikłać się w walki na, z ich perspektywy, mniej ważnych frontach. Jak ujął to adiutant morski Eisenhowera, biorąc się za Sycylię, tylko skubiemy po bokach. Z kolei Stalin, według przewidywań Churchilla, liczył na to, że kiedy Brytyjczycy i Amerykanie będą zajęci walkami na zachodzie Europy, to Związek Sowiecki będzie zajmował tereny Europy Środkowo-Wschodniej. Postulowany przez brytyjskiego premiera atak od strony południa Europy miał ten plan Stalinowi utrudnić, ale Churchill zamierzał jednocześnie ugrać coś dla swojego kraju. Chciał bowiem w ten sposób zabezpieczyć interesy imperium w obszarze basenu Morza Śródziemnego. Argument za operacją Husky był jeszcze jeden. Miała być to szansa zdobycia doświadczenia przed główną operacją Overlord. Włosi byli postrzegani jako armia słabsza od Wehrmachtu, a Churchill mówił wręcz o uderzeniu w podbrzusze Europy. Amerykanie nie byli w stanie otworzyć frontu we Francji bez wsparcia Wielkiej Brytanii. To właśnie dlatego Brytyjczycy w końcu postawili na swoim, pomimo silnego oporu zarówno Stanów Zjednoczonych, jak i Związku Sowieckiego. Kluczowa dla całej sytuacji była konferencja w Casablance, która odbyła się w styczniu 1943 roku. To właśnie wtedy Churchill przekonał Roosevelta do swojego planu. W rozmowach nie uczestniczył Józef Stalin, który demonstracyjnie odmówił w nich udziału. Był to bodaj ostatni raz, kiedy premier Wielkiej Brytanii przeforsował własną wizję prowadzenia wojny. Operacja Husky rozpoczęła się 10 lipca 1943 roku. Dzięki umiejętnej grze kontrwywiadowczej polegającej na dostarczeniu Niemcom sfałszowanych dokumentów, udało się przekonać ich do tego, że alianci planują inwazję na Sardynię oraz Grecję, a atak na Sycylię ma być jedynie odwróceniem uwagi od rzeczywistych zamierzeń. Hitler zdecydował się więc wycofać z Włoch część oddziałów, spodziewając się głównego natarcia w innym miejscu. Ten skuteczny fortel ułatwił aliantom realizację operacji Husky.
Jeżeli chodzi o samą grę, to twórcy, stosując zabieg wrzucenia gracza na teren fikcyjnego miasteczka o nazwie Adanti, zyskali sporą swobodę twórczą, która ograniczała się do ogólnego trzymania się tła i realiów historycznych. Sama misja nie jest skomplikowana i do celów gracza należy przede wszystkim neutralizacja wrogich baterii artyleryjskich. Jej akcja dzieje się natomiast w nocy z 11 na 12 lipca. Sama gra nie informuje o tym bezpośrednio, a jedyna data, jaką otrzymujemy, to dzień odprawy, która miała odbyć się 10 lipca. Na noc z 11 na 12 lipca wskazuje jednak fakt ostrzelania własnych samolotów przez aliancką artylerię.
Incydent wyniknął z braku odpowiedniej komunikacji oraz faktu, że flota inwazyjna była przez cały dzień pod atakiem lotnictwa państw osi. Niecałą godzinę przed pojawieniem się alianckich samolotów transportowych przeprowadziło ono najcięższy atak tego dnia. Ledwo skończyło się bombardowanie, a nad Sycylią pojawiły się C-47, które transportowały spadochroniarzy sprzymierzonych. Pierwszy rzut dotarł jeszcze bez przeszkód, jednak gdy nadleciał drugi, napięta sytuacja doprowadziła do nieszczęścia. Gdy w niebo posłana została pierwsza seria pocisków smugowych, w ślad za nią zareagowała cała artyleria.
Bilans ostrzelania własnych samolotów był tragiczny. Uszkodzono 37 maszyn, 23 zniknęło natomiast bez śladu. Ze 144 samolotów przetrwało 84. W wyniku tej pomyłki zginęło 60 pilotów lub członków załóg oraz 81 spadochroniarzy. Ponadto 132 zostało rannych, a 16 zaginęło.
Ostatecznie operacja Husky, mimo trudnych początków, okazała się sukcesem. Działania prowadzone przez 5 tygodni doprowadziły do zajęcia Sycylii oraz pośrednio przyczyniły się do obalenia rządów Benito Mussoliniego. Operacja przygotowała również dobry grunt pod kontynuowanie kampanii włoskiej oraz kolejnej operacji o kryptonimie Avalanche. O działaniach tych opowiem jednak w kolejnym odcinku. Już teraz zapraszam i do usłyszenia.
Podobało Ci się wideo? Zasubskrybuj kanał i zobacz inne materiały, wspierając tym samym moją twórczość. Dziękuję i do usłyszenia.